Zanim przejdę do wiersza, który napisał właśnie ten pan, pan Kosiński, tak? To chciałbym powiedzieć, że film, który przed chwilą obejrzeliśmy, naprawdę ciężko było zrobić, ale się udało. I wielu osobom, które mi pomogły w zdobyciu tego filmu, bardzo serdecznie dziękuję. I ten wiersz, który właśnie napisał ten pan, którego ojca skatowano i później umarł bardzo, bardzo krótko po tych straszliwych wydarzeniach, na pewno nie wyrecytuję tak pięknie jak on, ale przynajmniej będę się starał. Bitwa pod Bodakami, siedemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pamiętam ten ranek. Słońce już wstawało, gdy ujrzałem chłopców z N Z W Brygady, co szła na zgrupowanie, a jeden z oddziałów tu na noc się zatrzymał, kilku szło na zwiady. Szli czujni, z bronią gotową do strzału, młodzi, piękni, odważni, gotowi do boju, by spoczynek zapewnić dla reszty oddziału po walkach i trudach marszowego znoju. Dzień wstawał majowy, jasny i słoneczny, wieś się dopiero ze snu budzić zaczynała, a już lęk się czaił jakiś taki niedorzeczny, wieś o nieszczęściu swoim jeszcze nie wiedziała. Wtem na drodze od wschodu coś się zaczerniło i nagle się rozrasta w kolumnę piechoty, która się w marszu na trzy rozdzieliła, na trzy enkawudzistów i ubowców roty. Jeden z leśnych chłopców z karabinu strzałem budzi oddział, co dalej we wsi odpoczywa, a ja z nimi stojąc i patrząc widziałem, jak z trzech stron wieś banda czerwona opływa. Wpadła do wsi ta dzika i bandycka zgraja, strzelając bez litości, do kogo popadnie. I choć niektórym orły na czapkach migają, kim są oni, każdy tak łatwo odgadnie. Wystarczy spojrzeć w ich wrogie oblicza i znienawidzona niepolska ich mowa, by poznać, to czerwona banda rozbójnicza, tylko śmierć i zniszczenie wszędzie nieść gotowa. A ramię w ramię z nimi ubowcy kamraci, zdrajcy polscy, zbrodniarze, co w imię wolności mordują dziś swoich własnych braci, bo dawno się wyzbyli sumień i ludzkości. Rozpoczęła się walka, choć sił nieporówno, bo niewielki oddział jest leśnych żołnierzy i pozycje swoje utrzymać im trudno, lecz każdy starannie w łeb ubowca mierzy. Stanęła wieś w ogniu, cała dymami osnuta, w huku i błyskach rwących się granatów. Jak przed laty dawnymi Ordona reduta, broniąc się przed nawałą Moskali psubratów. Ruszyli chłopcy leśni w ataku, jak burza, i wyparli wroga z ulicy, z ogrodów płoty, co widząc, że walka zbytnio się przedłuża, wzywają na pomoc w boju swoje samoloty. Wnet przyszły i z góry z karabinów sieką, więc cofają się chłopcy spokojnie powoli, choć nie ma już ukrycia pod płonącą strzechą, ani też za pniami płonących topoli.
Ra- jeszcze raz poderwał się w ataku fala, ze swoim plutonem na pozycję wroga, na gniazdo karabinu, co wieś ogniem zalał, i to była w życiu jego ostatnia droga. Nie doszli jednak celu, wkoło puste pola i nie mając dowódcy, w tył się wycofali. On pozostał martwy z kulą w środku czoła, lecz i ubowcy z pozycji tej pouciekali. Walka wciąż trwa, ogień do ziemi przygniata i przeważające są wciąż siły wroga. Pomocy nie ma, w ludziach wielka strata, a do wycofania niepewna jest droga. I nie ma gdzie się ukryć, dookoła ogień. Zboże też w tym maju niewysokie było, ale sił im dodaje nienawiści płomień i walczą do ostatka ze zdwojoną siłą. Aż nadszedł koniec, tylko garstka mała, wycofując się zemści, jeszcze kąsa wroga. Jeszcze mu podnieść łba nie pozwala, jeszcze jego przewadze ogromnej urąga. Bitwa już dogasa, jeszcze huk wystrzału zagrzmi czasem w dymiącej ulicy rozgłośnie, lecz nie ma już we wsi leśnego oddziału, tylko krzyki zwycięzców, po rusku, donośnie. Rozpoczęli rabunek, bo chroni ich prawo, więc biorą co tylko w chciwe ręce wpada, mszcząc się za otrzymaną tutaj łaźnię krwawą, którą im niewielki leśny oddział zabrał. A kiedy już wreszcie doszczętnie złupili wszystko, co tylko jaką wartość miało, zdobyć, zdobycz na wozy leśnych chłopców położyli i w jedno miejsce spędzili wieś całą. Tu oddzielili mężczyzn, nawet nieletnich, klnąc po polsku i rusku i bijąc zaciekle, bo nie udało im się złapać chłopców leśnych, odważni przy bezbronnych, czerwone psy wściekłe. Zaprzęgli wozy w chłopskie ukradzione konie, że to są niby leśnych żołnierzy zaprzęgi. Krwią niewinnych ludzi splamione ich dłonie, z zemsty za otrzymane tu w tej bitwie cięgi. I pognali tłum chłopców boso, jakoby zbrodniarzy, drogą do swej katowni w murach po klasztorze. Narodu zdrajcy, ubowcy o bandyckiej twarzy, kto tam wszedł, temu tylko Bóg pomoże. A mieszkańcy Bielska przy ulicach stali, na widok gromady pędzonych zbrodniarzy, gruzem i kamieniami ten tłum obrzucali, że się Polsce Ludowej opierać odważył. Ojca mego ze wszystkimi razem zagarnęli. Widziałem, jak odchodzi, żegnając się wzrokiem, jak go do gromady kolbami wepchnęli i popędzili wszystkich gościńcem szerokim. Na miejscu kaźni wszystkich tam storturowali, ubowcy kaci na żołdzie i usługach Rosji, że jednym zdrowie, a innym życie odebrali, zbrodniami gestapo niemieckie przerośli. Ojciec mój stamtąd na pół żywy wrócił, nieludzko storturowany pod rodzinną strzechę. Wkrótce dom swój i rodzinę na zawsze porzucił. Pamięć o nim powraca wciąż bolącym echem.
Ubowscy bandyci życie mu zabrali, chcąc torturami do zdrady przymusić, ale go niczym złamać nie zdołali, ni zeznań fałszywych za wolność wymusić. Dziś po latach wielu, na pamiątkę boju, krzyż żelazny za wsią wyciąga ramiona. Oby ci, co tu legli, w wiecznym spoko- spoczęli pokoju, a dobry Bóg ich przyjął do swojego grona. Oni walczyli o Polskę wolną, niepodległą, ojczyźnie niosąc w darze swoje życie młode. I choć ta walka była walką beznadziejną, wierzyli, że przyniosą dla kraju swobodę. Aby już nigdy więcej najeźdźca sowiecki nie zsyła ich rodzin w syberyjskie lody, gdzie zorza polarna zamiast słońca świeci, gdzie tysiącami marli od głodu i chłodu. Przechodniu, pod krzyżem pochyl swe oblicze, za poległych do Boga wznieś modlitwy słowa. Wzrok zatrzymaj na tej kamiennej tablicy i pamięć o bohaterach w swym sercu zachowaj. Dziękuję. Zanim jeszcze pójdziemy na przerwę, to chcę powiedzieć, że w tym moim panelu wykładowym też oczywiście będzie bitwa pod Bodakami. Też będę mówił o tych prostych, wspaniałych, dobrych ludziach. Bo naszym zadaniem nie jest tylko mówić o spiżowych postaciach jakichś takich sztandarowych, tylko właśnie o tych biednych ludziach, uczciwych, co mieli w sercu honor Boga i ojczyznę. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.